Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania? Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij ojca i matkę. On mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dookoła i rzekł do swoich uczniów: jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się Jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej dziwili się i mówili między sobą: któż więc może być zbawiony? Jezus popatrzył na nich i rzekł: u ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr zaczął mówić do niego: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci lub pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Oto słowo Pańskie. Zacznijmy, siostry i bracia, od takiego krótkiego opowiadania. Otóż był sobie mały ptaszek, który mieszkał na pustyni i o dziwo na tej pustyni rosło jedno duże drzewo. Wszyscy dziwili się, jak to możliwe, że na tej pustyni rośnie drzewo, przecież susza, piach dookoła. Widocznie gdzieś znalazło wodę tam w głębinach tego piasku.
To drzewo było bardzo zielone, owocowało. Ten ptaszek mieszkał na tym drzewie, uwił sobie gniazdko, karmił się owocami, które te drzewo rodziło i był bardzo zadowolony, szczęśliwy. Mówił sobie, nic mi do szczęścia nie jest więcej potrzebne. Tak był zadowolony. Ale pewnego dnia, jak to na pustyni, przyszła burza piaskowa, trąba powietrzna, także ptaszek odleciał, usiadł gdzieś na skale i patrzył na tą trąbę powietrzną, która przyszła do jego drzewa, wyrwała to drzewo z korzeniami i uniosła gdzieś w dal. Gdy wszystko ustało, ptaszek przyfrunął do miejsca, w którym rosło drzewo, ale znalazł tam tylko lej, piasek i nic więcej. I pomyślał sobie, jak żyć, jak żyć. I przypomniał sobie, że ktoś kiedyś mu opowiadał, że gdzieś daleko jest jakiś las, ale to aż pięćset kilometrów. To tak jak z, od nas do, do Częstochowy. Pierwsza pielgrzymka kaszubska, czy gdyńska, czy gdańska idzie szesnaście czy osiemnaście dni do Częstochowy. No i ten ptaszek tą drogę musiał przez pustynię wykonać, przelecieć do tego lasu. No i wyruszył w tą drogę przez tą pustynię. No i ostatkiem sił przyleciał do tego lasu. Pełno drzew. Bananowce, drzewa pomarańczowe, daktylowce. Można było wybierać bardzo wiele tych drzew. Tam znalazł swój nowy dom. Przeleciał przez całą pustynię. To taki, takiego trudu dokonał. Ale dlaczego ja opowiadam to wydarzenie? Bo dzisiaj do Jezusa przychodzi bogaty młodzieniec i pyta: Panie, co mam czynić, by osiągnąć życie wieczne? Jezus mówi mu: idź, sprzedaj co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. On spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony. Jezus po prostu mówi temu człowiekowi: idź, sprzedaj to drzewo, które masz jedno na pustyni, a ja ci dam cały las. Ja ci dam cały las. Trzeba przejść, to prawda, przez tą pustynię, tak jak naród wybrany, który przeszedł przez pustynię z Egiptu do ziemi obiecanej, ale ja ci dam cały las, a ty się kurczowo trzymasz tego drzewa. Jednego drzewa. Uczniowie Jezusa też nie rozumieją tego, jak Pan Jezus może mówić, żeby się pozbył wszystkiego i żeby poszedł za Nim. Bo też nie widzą tej perspektywy zbawienia.
My się trzymamy kurczowo naszych bogactw. A te bogactwa to nie jest samo bogactwo samo w sobie, a więc pieniądze czy majętności jakieś kto, kto posiada, ale to również czasem nasze słabości, których się trzymamy kurczowo. O jedno piwko codziennie wieczorem przed snem. Papierosek codziennie po jeden, drugi czy trzeci. Czy też właśnie jakieś używki, które spożywamy. My się tego trzymamy kurczowo. A Jezus mówi, zostaw to, a dam ci cały las. Ale my nie, my się tego trzymamy kurczowo. Nie potrafimy tego zostawić. Nie potrafimy tego puścić, można powiedzieć. Jak ten ptaszek, myślimy sobie, co nam więcej do szczęścia potrzebne. Mamy to drzewko. A tymczasem Pan Jezus mówi, zostaw to drzewo, a dam ci cały las. Pomyślmy, siostry i bracia, czy potrafimy pozostawić właśnie te różne bogactwa, które nas tutaj trzymają. To, do czego jesteśmy tutaj przywiązani, by pójść za Jezusem. Często wielu z nas przestrzega przykazań, tak jak ten młody człowiek. Wydaje się, że wszystko czynimy bardzo dobrze, tak jak Pan Jezus wymaga, ale czasami nie potrafimy się puścić tego jednego, tak jak ten bogaty młodzieniec. Mówi, no wszystko wszystkim, ale tego się nie puszczę. To muszę mieć. Tymczasem tak właśnie jak Pan Jezus powiedział mm, temu młodzieńcowi, idź, zostaw to wszystko. Ja ci proponuję o wiele, wiele więcej. Co prawda droga do tego wiedzie przez pustynię, przez wiele czasami trudów, ale właśnie wówczas możesz wejść do życia wiecznego, którego jeszcze dzisiaj może nie widzisz. Dlatego warto zaufać Jezusowi. Pan Jezus tego zaufania od nas pragnie, żebyśmy powiedzieli Mu: Jezu, ufam Tobie. Żebyśmy zaufali, że to, co Jezus nam czasami w życiu przygotowuje, co, co czasami dla nas jest może trudne do przyjęcia, to właśnie ta czasami droga przez pustynię, ale do ziemi obiecanej, do Królestwa Niebieskiego. Amen.